Witam w poniedziałek, godzina po trzynastej. Jeden kanał już jest wykopany, drugi jest w połowie kopany. W połowie jest wykopany. Ja, co ja robię? Składam, składam z T S A. Wymieniam filtr na nowy, bo ważny, bardzo ważna sprawa. Yy, ten filtr, jeżeli już maszyna traci moc, no to trzeba te filtry oba wymienić. Nie, nie wolno w tych maszynach yy, filtrów dmuchać. Tylko od razu wymiana, bo można maszynę zatrzeć. I jak pan tak powiedział, to i tak dobrze, że to nie było cięte praktycznie wcale, bo kopanie po skosie to wiecie, jakie jest kopanie. Ani kurwa dojechać, boki trzeba dziabać. No jest, no. No ale trudno, no kurwa. Raz się coś takiego zrobi, już na drugi raz człowiek będzie mądrzejszy. Musiałem następną tarczę kupić. I tak kurwa dzień zleci. Jeszcze teraz poziomujemy tam na drutach. Brygadzista tam wbija druty, mierzy od sznurka tę wartość i wbija. No muszę to skręcić i tam się niegdzie podocinać końcówki kanałów, bo są za krótkie. To od razu wykopię, bo tak to trzeba będzie jebać ręczno. Gdzie to tu? A, tu jeszcze kupiłem odprężnik, bo tu nie ma, nie ma tej części u mnie. Chciałem go teraz wymienić, ale to na szybkości to się nie da, bo tam jest taki plastik pod spodem i nie, nie wchodzi żadna nasadka. Muszę to w domu wziąć, na spokojnie w garażu wymienić. Bo ciężko to się pali. Tu jest pięćdziesiątka tłok. Z tego, co mi sprzedawca mówił w sklepie. Szarpać taki tłok, no to trochę... No i to od razu sznurek dostaje, nie? Takie to warunki w ciasnych pomieszczeniach. On teraz się odwraca, bo będzie, musi tam dobrać końcówkę.
Tu przyszedłem do tej drugiej przechowalni wam pokazać, jak to będzie wyglądać. Jak to ma, jak to ma wyglądać tam na gotowo. No to tak te deseczki, belki wyglądają i to jest ściana oporowa, za nią jest komora. Musi być w miarę równo zrobione, żeby, żeby nie ścinał właśnie ziemniaków, jak ładuje. Instruktaż został udzielony, jak to ma wyglądać. Tu muszę jeszcze dociąć te dwa kanały, bo są za, za krótkie i zaraz wam pokażę, jak to brygadzista mu zgrabnie to szło za pomocą lasera. Tylko że on ciął to na sucho, a tu już nie warto wody podłączać, bo to jest... O, tu właśnie mu się rzucał cień i podług tego jechał, bo tu kreski nie widać, a tu widać. Co my tu robimy? A, wtykamy sobie druty podług skosu, żeby można było podług tego plantować spód, ale jak to nazwać? Tą wylewkę na spodzie. I tu mamy po, od sznurka namierzone, a wyrywamy te druty, bo sznurek był obgięty i się i, i musimy od miarki mierzyć. Sznurek był obgięty i za dużo by wyszło.
No wiesz, sznurek był inaczej, to...
No i trzeba wyjść, no musimy je poprawiać trochę.
Czekaj, sto, sto pięć teraz jest sto pięć.
Jeden kanał już mamy zalany właśnie bez tych drutów. I tak chujowo było mierzyć. I taki tutaj sobie udogodnienie robimy. Z jednej strony mierzymy, z drugiej
Tam będziesz na nagraniu. No nie, no jak kurwa ciebie puści weter, to już normalnie gotówka ludzie posłali, jak zobaczą takiego fachowca, jak zobaczą, to...
Frekwencja jebnie o dwieście procent. Frekwencja o dwieście zaraz. W dół. <laughs>
No a pomysł z czym to się wiąże, jak będzie gotówka na koncie.
Ten opu- chyba jest to samo miejsce.
To zaraz, zaraz godzinóweczka pójdzie sto procent.
No i?
Idealnie.
O, internet to lubi słowo idealnie. Chuj, nieważne, że dwa centymetry niżej, ale jest idealnie.
Idealnie zjebany.
Idealnie. <laughs>
Idę zakręcić tu.
Tyle z kitu, nie?
No, zapomnę, może wystrzeli to.
Dobra. Tylko te druty musimy dalej dość mocno wbijać, bo tutaj jeszcze taka siatka idzie. Ta zgrzewana i żeby się nie wadziło. Dobra, sprawdzim tego, jak coś to go wyciągnę. No i trzeba pamiętać, że te druty muszą być w miarę tutaj w prostej linii, żeby, żeby ten sam skos wychodził.
Pół dodałeś do góry. O.
Można by było użyć lasera, no ale jak tu zrobić skos? O, tu jest chyba stopa, ty już dali.
Może bardziej wbij, bo siatka.
No nie, to chyba go się obetnie, panie, bo yy, bo co? Bo tam jest ta stopa od ty, od ty sochy. Dobra, lepiej aby być trochę wyżej, nie? Tylko się pierdolnie, niż mówić za nisko. Dobra. Dobra. Ten to kurwa knagol taki. I tak do końca.
Jest idealnie.
I następny, i następny. Kurwa, nie wyprostowałem go, chuja. Dobra. Jeśli chodzi o ten sznurek po skosie, to muszę mieć półtora, od półtora metra musi mi się zacząć skos i tam dwadzieścia cztery i pół metra jest tego kanału całego od ściany. Ale my musimy zacząć odtąd skos, bo tu będzie ta, ta ściana i tu będą te nadmuchy całe. I teraz tak, żeby to zrobić, to musimy wiedzieć, ile mamy posadzki na dnie tej płyty, ile ma belka ta drewniana i jaki głęboki kanał. W moim przypadku to jest tak, dziesięć, dziesięć jest yy, na dnie posadzki, dziewięćdziesiąt kanał i piętnaście tu ta belka będzie drewniana.
Czyli wychodzi nam sto piętnaście, czyli sznurek musimy mieć po całej długości na sto piętnaście. Tam na tamtej szpilce. I tu nam przychodzi znowu z tej strony trzy wartości. piętnaście, belka, piętnaście ma mieć kanał głębokości i dziesięć posadzki, czyli razem czterdzieści, czyli tutaj w tym miejscu musimy mieć centymetrów ile? siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt cztery i pół. Bo jeżeli by właśnie był kanał równo, no to tu by musiało być na tej szpilce sto piętnaście, a tak to jest. I wtedy ten skos sobie w ten sposób sobie wyznaczamy. Tam jeśli chodzi o to, to już zaczęliśmy szalować, ale to już będzie w następnym odcinku, no bo to będzie za duży, za długo, tak, taki miszmasz by był. No tu w tym miejscu troszkę jest poobrywane, no ale yy, dobrze, że dobrze, że zmieniliśmy tą koncepcję, że ten metr jednak to, to dużo ładniej wychodzi. No tu gdzieniegdzie też powyrywał, no bo wiadomo po skosie, ale no to nie ma się czym przejmować, bo, bo tu po prostu są dylatacje, tą, tą piątkę, pią, tą, tą wylewkę pięć centymetrów oni dylatowali, nie wiem czy to, czy, czy jakieś pola leli, no nie wiem. Na pewno to nie jest cięte moim zdaniem, bo to jest, schodzi ra, razem do, do tej drugiej wylewki. Trzeba zamówić beton. Tam troszkę zostało na, na początku. Zostało z tamtego kanału. Lejemy tak z pięć centymetrów niecałe po długości, kładziemy maty i wracamy się, lejemy do pełna i żadnych tam nie stosuję podkładek, bo ta siatka to jest taka, nie wiem, chińszczyzna czy coś, że ona się w ręku rozpaduje, także jakbyśmy to podeptali, to nic z tego by nie było. Siateczka rozłożona, mam cały zalany. Poczekałem, poczekałem dobre pół godziny. To taki coś rzadki był. Tu widać drut, tu widać drut i głaskamy. Czym prościej to zrobię, tym się lepiej będzie później szalować. Wiadomo, jakby było rozkopane szerzej, można by było przypierdolić dechy w koło i ściągnąć, ale tak ma wystarczyć. Takie dostałem wytyczne. Trochę tu jest... Trzeba szukać tych drutów.
Tutaj coś kurwa przy głęboko. Tyle aż? Kurwa, gdzie to jest? No chuja. Tu jest. To by było robione na przemysłową skalę, a tu jest robione gospodarczym systemem. Dobrze, że chociaż nie trzeba, nie trzeba kręcić tego betonu w betoniarce. To już jest plus duży. I tak do końca.